Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj omówimy sobie pojazd o bardzo elektryzującej nazwie Matilda Black Prince. To pojazd średni piątego poziomu, ale równie dobrze mógłby uchodzić za ciężki, a to za sprawą swojego nieprawdopodobnego pancerza. Słuchajcie, pancerzy warstwowych jest tutaj mnóstwo. Przejdziemy sobie na model kolizyjny. Popatrzcie, jak to wygląda. Słuchajcie, spód pojazdu to zaledwie czterdzieści siedem milimetrów, zaś już potem zaczynamy siedemdziesiąt osiem milimetrów belka łącząca siedemdziesiąt pięć milimetrów, aż później znowu powracamy do siedemdziesięciu ośmiu milimetrów. Płyta pod skosem czterdzieści pięć milimetrów i popatrzcie na te boki. Tutaj mamy czterdzieści milimetrów plus dziesięć milimetrów pancerza warstwowego, pięćdziesiąt pięć milimetrów plus dziesięć milimetrów pancerza warstwowego, potem znowu pięćdziesiąt pięć milimetrów plus dziesięć warstwówki i na dole pięćdziesiąt pięć plus dziesięć warstwówki. Słuchajcie, przednie lico to siedemdziesiąt pięć milimetrów, tylko i wyłącznie ten mały kwadracik to siedemdziesiąt milimetrów. Po skosach również mamy siedemdziesiąt milimetrów, a jeżeli chodzi o bok, to siedemdziesiąt ciągnie się prawie aż do samego końca, gdyż tylko ten mały trójkącik na tyle posiada pięćdziesiąt pięć milimetrów. Jeżeli chodzi o bok pojazdu na wysokości gąsienic, no to tu już jest masakra. Posiadamy kółka i gąsienice, które liczone są jako dziesięciomilimetrowy pancerz warstwowy, zaś ta cała niebieska powierzchnia to dodatkowe dwadzieścia pięć milimetrów pancerza warstwowego. Mamy wnęki, które dają nam dodatkowe trzynaście milimetrów pancerza warstwowego, także naprawdę strzelanie w bok Matyldy kompletnie nie polecam. Sama góra, pojazd jest bardzo wrażliwy na pociski artyleryjskie, gdyż jest śmiertelnie wolny, to jest to dwadzieścia milimetrów, tył pojazdu pięćdziesiąt pięć milimetrów, tak jak już mówiłem, spód to czterdzieści milimetrów, góra siedemdziesiąt i trójkącik pięćdziesiąt pięć. Pierścień pod wieżą to osiemdziesiąt osiem przecinek osiem milimetra, który też jest po prawej i po lewej stronie osłonięty dziesięciomilimetrowym pancerzem warstwowym. Pod wieżą znajduje się tutaj taka żółta przestrzeń, która ma aż czterdzieści siedem milimetrów pancerza, ale jest pod takim kątem, że naprawdę też Wam tu będzie strasznie ciężko się wbić. Jeżeli chodzi o wieżę, no to tu już jest lepiej, bo mamy kąt prosty, zaś wieża posiada siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra. Wnętrze nie jest weak spotem, tutaj jest również siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra.
Bok wieży to sześćdziesiąt trzy i pół milimetra, tył pięćdziesiąt siedem i dwa, zaś uskok u dołu to dziewiętnaście i jeden, ale naprawdę też bardzo ciężko jest się tutaj wbić. Cała góra wieży, jak było to mówione, dwadzieścia milimetrów. Niewielki garnuszek, naprawdę listek sześćdziesiąt trzy i pół milimetra, a na górze dwadzieścia milimetrów. Słuchajcie, pojazd bardzo, bardzo, jeżeli chodzi o piąte tiery, ciężki do przebicia. Zapraszam do garażu. Matilda B P należy do pojazdów ekstremalnie wolnych i polecam ją tylko graczom o wstrzymanej reakcji serca z nieprawdopodobną cierpliwością. No, coś oczywiście za coś. Naprawdę ta nieprawdopodobnie twarda maszyna porusza się na silniczku, który posiada zaledwie sto dziewięćdziesiąt mocy silnika, piętnaście procent prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu, co daje nam sześć przecinek dwadzieścia trzy mocy na tonę. Pojazd jest absolutnym ślimakiem. sześć przecinek dwadzieścia trzy mocy na tonę, prędkość maksymalna dwadzieścia dwa do przodu, dziesięć do tyłu, czterdzieści przecinek dziewiętnaście obrót. No dobrze, że się chociaż obraca. Mamy tutaj załogę z Centuriona A X-a pięcioperkową, dowódca celowniczy, kierowca ładowniczy, no i moduły wentylacja, dosyłacz i skrzynka z narzędziami. Na działo nie możemy narzekać, natomiast D-Track no, daje możliwość przeciwnikowi łatwego przymierzenia, przycelowania, a jeżeli jest artyleria, no to wbije nas w ziemię. Radyjko pięćset siedemdziesiąt metrów zasięgu sygnału, gąsieniczki trzydzieści pięć prędkość obrotu, wieżyczka trzysta pięćdziesiąt metrów zasięgu widzenia, tutaj jest w porządku, trzydzieści cztery prędkość obrotu, no i działko dwadzieścia sześć przecinek jeden szybkostrzelności, karabin maszynowy, sto dziesięć penetracji na P P kach, sto osiemdziesiąt na A P C R-ach, rewelacja, trzydzieści na heku, zadajemy niestety średnio siedemdziesiąt pięć punktów uszkodzeń, no i sto, jeżeli przebijemy kogoś haekiem. Nasz D P M jest nie byle jaki, to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem uszkodzeń na minutę, naprawdę trzeba się z tym liczyć. Kuleje, celność zero przecinek czterdzieści jeden, rozrzut na sto metrów, a czas celowania dwa przecinek trzy. Absolutnie nie należy lekceważyć tego pojazdu, bo działo ma penetrację i jest w stanie nas posiekać. E, mamy tutaj fantastyczne minus dwanaście i pół opuszczanie działa dwadzieścia do góry, czyli nie ma takiego miejsca, z którego byśmy praktycznie nie strzelili. Nasz czas celowania dzięki załodze i modułom udaje się zredukować do dwa przecinek jedenaście. Rozrzut na sto metrów poprawiony do zero przecinek trzydzieści osiem i uwaga, D P M na piątym tierze dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt. sześćset dziesięć punktów wytrzymałości to też jest nie byle jaka wartość. No i jeżeli chodzi o kamuflaż, On, ten pojazd go posiada. Naprawdę z dobrą załogą i tym mamy dwadzieścia dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć stacjonarnego. Uważam to za dobrą wartość. Niestety, summa summarum, że nie jeździmy tutaj na optyce, no bo bez szans, z tak piękną załogą posiadamy zaledwie trzysta siedemdziesiąt pięć metrów zasięgu widzenia. Pokażę Wam ten pojazd jeszcze dookoła. Tak to cudo wygląda. God save the King. Well. I możemy pojechać pierwszą bitewkę. To jest właśnie jeden z tych pojazdów piątego tieru premium, który posiada penetrację, lecz granie tak wolnym molochem no, doprowadza no, mnie na przykład do szału. Zobaczymy, jak długo będziemy szuk-, szukać jakiejś bitewki. A jest, proszę, jest miasto i są piątki. Ojej, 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 słuchajcie, K W jeden, K W jeden S. No jeżeli to jest na trollach, to będziemy mieli ciężkie chwile. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Wygląd jest... Zaraz zobaczycie, jak ruszymy z piskiem. Będziemy się ciągnąć jak flaki z olejem. Jeszcze dwie artylerie, no lepiej być nie może. I uwaga. Poszły konie po betonie. I koniec. Pociąg do Trzebini. Bum, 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 bum. Naprawdę idzie za... O, jeszcze, jeszcze mamy tutaj element dekoracyjny. <clears throat> O, kolega na nas patrzy. Tak, tak, patrz, patrz. Trochę worków z, z piaskiem tutaj, przyda się też. No i paleta, tak? I znikło. <laughs> Najpierw będziemy strzelać z pepeków. No i może, jeżeli wyjedzie tam K W jeden, ja na pewno przełączę na te A P C R-y i zobaczycie, jak to ścieka na A P C R-ach. O, się ustawili na artylerię, pięknie. Mm, okej, okej.
No nie wjeżdżaj. Słuchajcie, jeżeli wystaje nawet tak niewielki fragment, absolutnie strzelajcie tam. No, kolega się tu pięknie zamotał. Fantastycznie. Cudny sidescrape. Do artylerii tak specjalnie zrobił, żeby lepiej wchodziło. Oj, matko, będzie blokował tą armatą. Dobra, bo widzę, że tutaj nic się nie da zrobić. Kolega gra sam, sam ze sobą. Nasi, widzę, przez to są oklepywani jak nowogradzkie dziwki. A my musimy wykonać nieprawdopodobnie skomplikowany manewr okrążający, albo nawet nie skomplikowany, tylko bardzo czasochłonny. No, mimo że piszę, że Matylda porusza się z prędkością dwudziestu dwóch na godzinę, jest to bardzo rzadkie zjawisko.
Nasz celowniczy oberwał. Będzie ciężko w coś trafić.
No, przebiło nas bez mydła.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ha!
Wykończyliśmy go. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Oj, no sami tego chcieliśmy. No, coś tutaj ten pancerz nie zadziałał na tego T D K. Widzimy się przy wynikach bitwy. A jednak mamy zwycięstwo. Znaka mistrzowska trzeciej klasy. Wynik w średni w naszym zespole trzysta trzydzieści siedem punktów uszkodzeń, jeden frag, dziewięćdziesiąt jeden za naszą pomocą. Słuchajcie, dwadzieścia jeden tysięcy dwieście trzydzieści sześć kredycików, ale jednak uśmiechu nie ma na mojej twarzy, gdyż mobilność to jest po prostu No nie, nie, jeszcze raz nie. Mamy do dyspozycji działo z penetracją, fajnie strzelające, ale niestety zadające siedemdziesiąt pięć punktów uszkodzeń. Mamy pancerz rzekomy, który niestety, no jak widzieliście, do końca się nie sprawdza. No i mobilność, która nie pozwala nam absolutnie na nic. Także, o, musiałoby nas wyrzucić na czwórki, na jakąś miejską mapę, żebyśmy poczuli tutaj wiatr we włosach. No niestety tak się pewnie może nie zdarzyć. Także jeżeli ktoś planuje zakup tego pojazdu, to wiem, że co pewien czas da się kupić piąte tiery na pięćdziesięcioprocentowej wyprzedaży. Lub też siedemdziesiąt procent, nie, pięćdziesiąt procent. Ja tak w ogóle kupowałem tego Black Prince'a. No i za pięćdziesiąt procent no, można go wziąć. Wtedy uzupełnić sobie tą kolekcjonerską lukę, bo żeby nim jeździć, no to słuchajcie, patrzcie. Przypomnijcie to. Nie. To szału by dostał. Szału. Powiem to tak, pojadę mostem. Bo innego wyjścia nie ma, słuchajcie, żeby gdziekolwiek dojechać. O Jezu. No co za... No nie, nie, wiecie co? Wcisnę trzy razy R. O. I mogę wygodnie usiąść i podziwiać widoki przyrody. Bocian, wydra, żubr, ryjówka. I takie inne. Bo tu przywalę w jakąś skałę jeszcze. Oj, drzewo by nas zatrzymało. Straszne chwile, patrzcie. Masiakra. Po prostu rwać włosy z głowy. Jezu, jeszcze jak zwolnił. I to na czym? Nawet nie wiem na czym, na jakiejś kolejce. Nie, nie, nie. Nie.
Dobrze, no wychyły działa. Stary, wychyły działa, tak? Mógłbyś... Czekajcie, Tedek, nie, najpierw Tedek. Aha, super, już nas coś przebija. Wszystko nas leje po prostu bez problemu na P P kach. Nie trafiamy. Super, aha, stuk nas tutaj. A wszystko dlaczego? Bo nasza wieża jest pod kątem prostym. Słuchajcie. Nie, dojechaliśmy. I oklepanie jak nowogradzka dziwka. Patrzcie. Pum, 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 pum. Straszny gniot. Zapraszam <laughs> do wyników bitwy. No cóż, mamy tutaj porażkę, ale ja czuję się, jakby dodało mi co najmniej pięć lat. Po prostu dynamika tego pojazdu postarza. Myślę, że jakbym spędził cały dzień grając tym pojazdem, to wyszedłbym starcem z tego pokoju albo obudził się w trumnie. No, o ile można obudzić się w trumnie. Słuchajcie, wynik powyżej średniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste miejsce w damage'u. Absurdalnie wielki damage, dwieście dwanaście punktów uszkodzeń, wykryte pojazdy przeciwnika jeden, czterysta dwadzieścia cztery za naszą pomocą, zero odbitych na piątych, czwartych tierach. Słuchajcie, suma summarum piętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem. E, jeszcze zobaczmy, pocisk kosztuje czterdzieści pięć, normalny dwa tysiące czterysta. No, no nie wiem, no nie, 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 nie. Szybko, szybko to, szybko. Ostatnia bitewka i koniec, koniec. Uch. Ja, znowu takie hektary. Powiem wam tak, do miasta nie jadę, jest trochę daleko. W ogóle na środku jestem. Nie, nie. Aż mnie znowu zaczął czubek głowy swędzić. Dobrze, podrapię się. Po prostu włosy stają mi dęba. Jak sobie wyobrażam, ile ja tam będę jechał. Skara. Czekaj, trzy razy R. Masakra. Nie wiem, napi- napiszcie w komentarzach, jeżeli ktoś z was jeździ tym pojazdem. Albo myślałem o zakupie tego pojazdu, bo uważam, że yy, w sensie takiej oczywiście pozytywnej tonacji. Chciałbym, chciałbym poznać kolegę. Albo nie masz racji, kręcę nim dobre wyniki. <laughs> I taki czternastoletni chłopak z siwymi włosami jak Wiedźmin. <laughs> No po prostu pojazd dla ludzi o wstrzymanej reakcji serca. O, ale spuścizna. Jedziesz. No cóż. Zachciało się staremu na, nagrywać odcinki garażowe, co? A pokażemy im wszystkie premium. Marzeniem jest oczywiście nagrać odcinki o wszystkich pojazdach. No ale oczywiście od czegoś trzeba zacząć. Trafimy go? <gasps> Chyba dostał. Jest! Hehe. Słuchajcie, jest, <laughs> jest moc. O kurczę. Ten jak wyjechał, wyjechał, wyjechał. Czy prawie, prawie. Yy, chyba nie. No, yy, nie. Jest, ty Żydku. Chyba ten się już nie wychyli. Ten też nie. Jedziemy autostopem. Mrok. I patrzcie, gdzie już jesteśmy, jaką długą trasę pokonaliśmy. Tu, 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 tu. Oj. Ale bez spota. Bo pamiętajcie o tym, że yy, no nie zdetrakujecie nikogo za pierwszym razem. No, ale jeżeli kogoś zdetrakujecie, no to idzie go wydoić.
To musiał poczuć. Poszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Patrzcie, jak bez mydła nas przebija ten stuk. No jeszcze kierowca, nie? No to naprawimy. O, dziewięć na godzinę i jedziesz. Zero odbitych. A tu do góry sobie pojechałem, a to okej. Może bokiem, jakbym się tak ustawił do nich, to zacząłbym odbijać. Jeszcze pytanie, gdzie jest Lefek?
Nie ucieknie. Wow. pięć na godzinę. I bok odbija. To trzeba bokiem jeździć. No i sweet. I teraz to, to dynamiczne wycofanie. Słuchajcie, minus dwanaście. Zium, jaki manewr. Odbiliśmy sto piętnaście. Tylko bokiem, słuchajcie. Tylko i wyłącznie bokiem. No to już nie ma przebić. Jest z przodu normalnie, pyk. No, siedemdziesiąt wie, gdzie strzelać. Hm. Masakra. No i teraz pod tą górkę. Ojeju. Ależ ciśnie. O, samolocik leci. Dobrze, skurczył się. Nie, chyba on nas wyspotował, tak? Nie, no ta artyleria by tu nie dojechała. Nie ma szans. Lefek nie jest demonem prędkości. Dokładnie. No i trzy razy R. I zobaczymy, czy w ogóle dojedziemy. <clears throat> Patrzcie, dwadzieścia jeden na godzinę. dwadzieścia dwa. O! Są emocje. Słuchajcie, nie mówcie, są emocje. Na pojazd fajnie się patrzy, ale żeby coś z nim robić i chociaż jeden punkt bazy jest. Jest. Dałeś radę. Matilda Black Prince. Dajcie spokój.
Ma nie zasapałem się. Mamy zwycięstwo. Odznaka mistrzowska <laughs> trzeciej klasy. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty wynik w naszym zespole w damage'u. pięćset osiemdziesiąt cztery punkty uszkodzeń, sto piętnaście odbitych przez pancerz, słuchajcie. Pamiętajcie, jeżeli chcecie się do, jakoś, do kogoś ustosunkować, to tylko bokiem. Jeden frag, dwieście dziewięć za naszą pomocą. No, przynajmniej to jest dobrze. dwadzieścia siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt siedem punktów uszkodzeń. Słuchajcie, yy, będę już kończył, bo nie. Yy, Matilda Black Prince dzisiejszym gościem w odcinku. Słuchajcie, pojazd na pewno tylko kolekcjonerski. Pa.